Pewnie zauważyliście kiedyś, że jak wpiszecie domenę waszej ulubionej strony internetowej, to przeglądarka automatycznie doda http przed nią. Jeżeli byłeś kiedyś bity w szkole, to prawdopodobnie wiesz, że te literki oznaczają protokół sieciowy. Ale co to znaczy? Widzicie, kiedyś na świecie było mnóstwo protokołów sieciowych, a przez mnóstwo mam na myśli jakieś dwa. www, czyli dla uproszczenia http, oraz Gopher. Gopher dzisiaj jest pretty much martwy, a www ma totalny monopol. Stało się tak dlatego, że Gopher to był bardzo prosty protokół, w których na stronach mogły być tylko zdjęcia, teksty oraz linki. Za to http wspierało ten szalony język znany jako HTML, dzięki któremu twoja strona mogła mieć unikalny i przepiękny design. Żeby zrozumieć, jak działa http, musicie zrozumieć koncept requestów i responsów. A więc request najpierw jest wysyłany przez klienta. Tak się nazywa użytkownik strony, jak coś. Kiedy trafi on na serwer, ten go analizuje, a następnie odsyła odpowiedni response. Jest to po prostu sposób na komunikację między klientem a serwerem. Żeby pokazać wam, jak działa to dokładnie, napisałem własną implementację http. Oj, chcesz wiedzieć, jak to zrobiłem? Użyłem partnera dzisiejszego odcinka, czyli CodeCrafters, strony, na której są tutoriale do prawie każdego języka na praktycznych przykładach. Zamiast uczyć się programowania od samej teorii, a potem nawet nie wiedzieć, jak jej użyć, macie rozpisane krok po kroku, jak stworzyć chociażby serwer do stron internetowych od zera. Odwołując się do danych, które sam przed chwilą wymyśliłem, jest to dużo lepsza metoda na naukę. Nie da się zaprzeczyć. Rejestrując się z linku w przypiętym komentarzu, dostaniecie darmowy dostęp do części kursów oraz zniżkę aż 40%. Wracając, po odpaleniu naszego kodu tworzy się strona z napisem Hey. Prześledźmy, co się dzieje podczas ładowania tej prostej strony. Po wpisaniu adresu Firefox wysyła request zaczynający się od słowa get. Get to chyba najpopularniejsza metoda w requestach. Oznacza ona, że klient chce dostać zawartość tej podstrony. Za to pod metodą są zawarte headery. W nich są zawarte dodatkowe informacje, które mogą się przydać serwerowi. Na przykład Firefox automatycznie mówi naszej stronie, że moim preferowanym językiem jest angielski oraz że jestem użytkownikiem Firefoxa na systemie Linux 64-bitowym. Tego headera używa chociażby YouTube do sztucznego spowalniania strony użytkownikom wszystkich innych przeglądarek poza Chromem. Używając tej wiedzy możecie nadpisać ten header w Firefoxie, dzięki czemu YouTube będzie myślał, że jesteście na Chromie i nie będzie wam spowalniał już strony.
Z innych często używanych metod poza getem jest post, do geta nie używa się do pobrania czegoś konkretnego z serwera, a raczej do wrzucenia czegoś na niego.
którego w przeciwieństwie
Możecie się z nim spotkać chociażby, jak logujecie się na jakąś stronę internetową. Wtedy to, co wpisaliście w formularzu, będzie wysłane właśnie za pomocą posta na serwer. Teraz pora przeanalizować to, co zwraca serwer. Jest to response z headerem content type HTML. Informuje on przeglądarkę, że to, co znajduje się na samej dole pliku, to właśnie HTML i należy go wyświetlić. Ta cyferka na górze to response code. Jest to tak jakby skrótowa informacja o tym, co się odpierdala. Kody rozpoczynające się na 1 oznaczają, że serwer otrzymał od was informację i wie, o co chodzi, ale chce, żebyście jeszcze poczekali na ostateczną odpowiedź. Te rozpoczynające się na 2 oznaczają sukces. Najczęstszym kodem z tej kategorii jest kod 200, który oznacza po prostu OK. Wysłaliście zapytanie o stronę, serwer wam ją zwrócił, jest bomba. Kody rozpoczynające się na 3 za to oznaczają przekierowanie. Załóżmy, że kupiłeś sobie domenę darmowerobuxy.pl i chcesz, aby każda osoba, która na nią wchodziła, zobaczyła Rickrolla.
Najprostszym sposobem na zrobienie tego jest postawienie serwera http, który zwraca kod 308 z linkiem do YouTube'a. W taki sposób każda osoba, która wejdzie na twoją domenę, zostanie automatycznie przekierowana na film Ricka Astleya.
Teraz pora na kody, które na pewno znasz, czyli te zaczynające się na 4. Oznaczają one błąd po stronie użytkownika. Takim kodem jest wszystkim znany 404, oznaczający, że użytkownik próbuje wejść na stronę, która nie istnieje. Kolejnym takim kodem jest 403, który oznacza, że dostęp na tę stronę jest zakazany. Moglibyśmy go hipotetycznie użyć, jeżeli ktoś, kto nie jest adminem, próbowałby wejść na panel administratora. Ostatnim typem kodów są te zaczynające się na 5. Oznaczają one błąd po stronie serwera. Kod 503 na przykład oznacza, że serwer ma zbyt duże obciążenie i nie jest w stanie się obsłużyć. Zupełnie jak twoja dziewczyna.
Jak już jesteśmy przy temacie obciążenia, to do jakiegoś 2013 roku po prostu używając wiedzy, którą macie o http, mogliście wyłączyć praktycznie każdą stronę internetową.
I to nawet się nie starając.
Mówię tu o ataku SlowLoris. Widzicie ten napis za mną? Jestem jebanym bogiem montażu. Każdy request w http kończy się dwoma pustymi liniami. Ale co jakby tak nigdy nie wysłać tych dwóch linii? Wtedy w teorii nasz request nigdy się nie skończy, a serwer będzie wiecznie czekał na jego koniec. Ale w praktyce programiści, którzy tworzą serwery, to przewidzieli i ustawili, że po jakichś 10 sekundach po niewysyłaniu niczego po prostu każde połączenie się zamyka. Pomyślał twórca SlowLoris i wpadł na pomysł. Co jeżeli by wysłać po jednym znaku naszego requesta na przykład co 9 sekund, aby zresetować 10-sekundowy timer? W taki sposób omijamy to zabezpieczenie kompletnie i możemy dosłać nowe i nowe znaki w nieskończoność. Także efektywnie będziemy blokować cały czas serwer, żeby czekał i czekał na nas. Ale właściwie co jest tak złego w tym, że serwer na nas czeka? Ano to, że jeżeli serwer ma czterordzeniowy procesor, to znaczy, że ma tylko 8 wątków. Czyli jeżeli sprawimy, że serwer będzie musiał na nas czekać 8 razy jednocześnie, to nie będzie mógł już przyjmować żadnych innych połączeń poza nami. Co oznacza, że po prostu strona przestanie działać. Ten atak jest giga fajny, bo w przeciwieństwie do normalnego DDoSa nie potrzebujecie miliarda urządzeń wysyłających pakiety jednocześnie. A wystarczy wam jeden komputer i jakiś skrypt w Pythonie, który ma pewnie 60 linii kodu. Jak wejdziecie sobie na stronę Wikipedii tego ataku, to praktycznie każde narzędzie do robienia stron internetowych było na to podatne. Teraz oczywiście każde duże narzędzie nie jest już na to podatne, mają metody, żeby się przed tym uchronić, ale pewnie wciąż jakbyście się postarali, to znajdziecie jakąś stronę, którą możecie w taki sposób wyłączyć i ja uważam, że to dosyć śmieszne. Podziękowania dla wspierających, a raczej jednego wspierającego, bo każdy inny anulował wspieranie. Nie dziwię się wam. FSLAG, dzięki za wspieranie, jesteś koksem, a ja się z wami żegnam. Pa pa.